Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Nie zatrzymuj mnie, ale idź i głoś. Tak można sparafrazować opowieść o spotkaniu Marii Magdaleny ze zmartwychwstałym Jezusem. To jest zadanie dla każdego chrześcijanina. Jeżeli naprawdę spotkaliśmy Jezusa w naszym życiu, to nie zatrzymujmy się na przeżywaniu tego, co sami czujemy i cieszeniu się tym, jak jest nam dobrze z naszą wiarą. Dni po zmartwychwstaniu to dni radości z innymi i głoszenia innym zwycięstwa Chrystusa nad złem, nad śmiercią. Może ktoś obok nas nie poczuł radości zmartwychwstania. Warto się rozejrzeć i z miłością przekazać mu swoją radość. Tym głoszeniem nie zawsze musi być słowo. Głoszenie radości może się też dokonać przez naszą postawę, przez dobry gest.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.